I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that.
O, moi drodzy, jesteśmy w Irlandii, w Corku, miejscowości, i zaraz wam pokażę, jak jest zarośnięte pozostałości domostwa. Zobaczcie sobie, zostały tylko mury i to wszystko jest zarośnięte. I tak samo tutaj widać, że jednak coś tutaj stało. Tutaj jeszcze widać ściany. Czyli po prostu no, nie jest to burzone, tylko zostawione samo sobie, no samo sobie w sumie, nie? Ale zobaczcie, o, tutaj jest dom i cały zarośnięty. Czyli po prostu natura przejmuje swój ten rejon, jak to się mówi. Ale powiem wam, fajnie to wygląda nawet. Przynajmniej jest coś zobaczyć. A generalnie, finalnie, tutaj z kolegą z pracy akurat jestem. Zmierzamy, wybraliśmy się na spacer. Zmierzamy zobaczyć zamek. Także zobaczymy. No, prawdopodobnie będzie zamknięty, ale zawsze warto coś zobaczyć. Tym bardziej wysiąść z tego auta i się rozruszać. Także was zapraszam na wycieczkę. O, moi drodzy, jesteśmy tutaj nad, nie wiem, zalewem czy czymś takim, kurczę. Ale już jakieś zabudowanie widać. Nie jestem pewny, czy to jest to, ale sprawdzimy. Generalnie, czekajcie, zrobię zbliżenie. Tutaj coś jest, jakieś zabudowania. Tutaj mamy jakieś pozostałości. Tak więc zmierzamy w tamtą stronę, zobaczymy, czy to jest to, czy po prostu to jest taki kolejny punkt po drodze, gdzie zmierzamy. Bo wiecie, no inaczej to wygląda, kurde, i obliczenia, jeżeli nawigacja wam pokaże, a zupełnie inaczej, kurczę, jak się idzie. Tak więc zmierzamy w tamtą stronę. 1,90 m, to ja już banią zaryję.
No, także zmierzamy.
Tu fajnie mi się wydaje.
Mamy nawet asfaltówkę, proszę zobaczyć. Nie musimy chodzić po błocie. Tym bardziej, że my, kurde, no, w trampkach jakby. <laughs> No ale dobra, ale mimo wszystko zobaczcie, kurczę. Mimo że jest marzec, początek marca, zobaczcie, jak jest zielono. Jest zupełnie inny klimat. Mimo że, wiecie, to jest wyspa, ale no w sumie dzisiaj to jest 13 stopni na plusie. Generalnie no kolory naprawdę fajne, fajne. Zielono. Tutaj chyba nawet to zaczyna kwitnąć, ale nie jestem pewny. No ale dobra, zmierzamy dalej. No dobra, moi drodzy. Jesteśmy tutaj przy tym obiekcie, tylko... A, tam jest. Dobra, spróbujemy jakoś tutaj dookoła przejść. Zaraz wam pokażę. Jest zarys. No także tutaj jest ścieżka i idziemy zobaczyć. Czyli w sumie jakieś ruiny zameczku. Tylko kwestia taka, czy to jest ten punkt nasz docelowy, czy po prostu to jest punkt po drodze. Ale nawet jeżeli jest to docelowy, to chociaż wyszliśmy, kurde, się przejść, zaliczyć spacer i dobra, koniec gadania z takiego, zwiedzamy. No dużo do zwiedzania nie będzie, ale zawsze coś.
Co ty myślisz?
No, powiem wam, że nawet można zejść na dół, ale to za chwilę. To raczej nie wiem, chyba bardziej wyglądało na... O, jeżynami zarośnięte. I... Czekajcie, telefon dam. Tak. O, trzeba uważać. No niestety, tylko same mury w sumie zostały. Ale zawsze to jakaś atrakcja. Dobra. Zmierzamy teraz na dół. Kurde, czy ja się tędy przycisnę? No dobra, idę. O matko bosko, elektryczna. Dobra. No oczywiście jak zwykle w tych moich wansach jest trochę ślisko. Nie, no ślisko nie jest, ale trzeba uważać mimo wszystko. To jest w sumie jakiś zalew. Zobaczcie. No tutaj nawet woda podchodzi wyżej.
Także zobaczcie. Dobra, wejdziemy teraz do środka. Mamy owoce morza, wodorosty. I jesteśmy w środku. Teraz zobaczcie. No, taki kurczę. Nie wiem, czy to jest zameczek, czy co to. Będzie trzeba sprawdzić w internecie. Ale widać, że pozostałości jeszcze jakieś belki. Czyli generalnie samodegradacji to wszystko już kurczę idzie. Chociaż nie, tutaj widzę ogniska były palone. Ale zobaczcie, no wieża, jesteśmy w środku wieży. Tak? O szkoda kurczę, że takie obiekty niszczeją i nie są odnawiane, bo fajna atrakcja turystyczna by to nawet była, bo mimo że tutaj nawet jak widzicie nie ma dachu, ale tutaj w tej wieży jakby chociaż kurczę nawet metalowe zrobili, kurczę, wiecie, podesty i tak dalej, to chociaż widok by był fajny na zatokę i całkiem fajnie by to wyglądało. No ale dobra, wychodzimy stąd i zmierzamy teraz tutaj dookoła. No i jesteśmy dookoła, zobaczcie ile glonów. <laughs> Dobra, czekajcie, żebym ja się tutaj kurde nie wyrżnął. <clears throat> Dobra. No i dobra. Tam taki może być troszeczkę głos, znaczy wiatr wieje, to także wiecie, ja to wszystko telefonem nagrywam. Ale ślisko jest nawet. Zobaczcie z tej strony mury. Tutaj nawet widać dokąd woda podchodzi. I same glony. Kurde. No jest, powiem wam, ślisko nawet. Dosyć ślisko jest. Dobra.
That I'm afraid if I let go of this pain, am I complicitly betrayed? There's no air left to breathe.
No, także moi drodzy, jak widzieliście tutaj, nawet widać tutaj w tle, kurde, właśnie tą wieżę. No szkoda właśnie, że takie miejsca są zaniedbywane. No bo jednak widok na zatokę jest fajny, a tym bardziej, jeżeli było można wejść na górę, to tym bardziej. Zaraz wam pokażę tej zatokę. Proszę bardzo. Zatoka.
Teraz jest akurat odpływ. No ale cóż, idziemy dalej. No. Także okazało się, że to był nasz punkt docelowy. Ale tutaj idziemy dalej. Gdyż kolega znalazł kolejny punkt. Tylko że w sumie byśmy musieli, docelowo byśmy mieli do niego jakieś 14 km, ale jesteśmy tutaj w zatoce. To możliwe, że z tego brzegu, jeżeli podejdziemy kawałek dalej, to uda się po prostu zobaczyć ten obiekt. No ale mamy, w sumie mrzawka jest i ten drugi brzeg jest taki troszeczkę jakby zamglony, ale mimo wszystko idziemy, zobaczymy, sprawdzimy. Przynajmniej chociaż człowiek trochę ruchu zażyje. Tak więc idziemy dalej.
Drowning, vultures are circling me. Around it, I need to fight, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see.
No, moi drodzy, tak idziemy, idziemy. Zaraz wam pokażę kolejny punkt, który właśnie kolega znalazł tutaj. Pokażę wam z przybliżeniem, ale no jest troszeczkę jakby za mgłą. Zrobię zbliżenie. Widzicie zarysy? Tam jest wieża, zarys tej wieży. Generalnie chodzi o tamten punkt docelowy. Drugi, tylko że no jest za mgłą. I kurczę, mimo że po tej stronie brzegu jak jesteśmy, to niedaleko mamy, ale żeby dojść tam, no to praktycznie całą zatokę musimy przejść dookoła. I nie wiem, czy czasem nie wpadniemy na taki głupi pomysł, że po prostu przejdziemy to dookoła, bo tak co chwilę idąc, co chwilę coś znajdujemy. No i wyjdzie na to, że może tam dojdziemy i zobaczymy, co tam jest. Hello. Tak więc zmierzamy w tamtą stronę.
Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid if I let go of this race.
I do tego.
O, moi drodzy, jesteśmy prawie przy tym punkcie. Kurczę, no. To jest po drugiej stronie, no szkoda. Zobaczcie. Taki kawałeczek nas dzieli po prostu. No niedaleko jest, ale pójdziemy w tamtą stronę, tam. Będziemy bliżej tego. Mam nadzieję, że dobre ujęcia się złapią. No dobra, zmierzamy. O, moi drodzy, jesteśmy tak blisko, a zarazem tak daleko. Generalnie jesteśmy tutaj na terenie, w sumie można powiedzieć, że to jest teren przemysłowy, bo dużo firm tutaj dookoła jest. Pokażę wam, w którym miejscu już jesteśmy, jak blisko mamy. No i cholera wie, czy po prostu dotrzemy jak najbliżej z tej strony, gdzie jesteśmy. Teraz zobaczcie. Tutaj w sumie, gdzie jesteśmy, moglibyśmy przejść tędy, ale tutaj przy płocie jest zamknięte. A obiekt mamy po drugiej stronie. Dokładnie tam. Czyli można powiedzieć, że jesteśmy zarazem blisko, a zarazem daleko. No i szkoda, kurde, chociaż zobaczymy, czy tutaj da radę zejść na dół. Między płotami. Widzę, chyba jest zejście, ale nie jestem pewny. Zobaczymy. I powiem wam, no kurczę, no praktycznie na wyciągnięcie ręki jest ten obiekt. Ale raczej chyba nie. Nie przejdziemy. No szkoda, szkoda. Trzeba było zejść na dół, kurde, na plażę. Zobaczymy. Może jak zejdziemy na plażę, to może się uda po prostu tą plażą przejść, tylko musimy wtedy uważać, bo jest dość ślisko. I postaram się wam po prostu przybliżyć się do tego obiektu jak najbliżej się da. No i zobaczymy. Dobra. No i dobra, moi drodzy, słuchajcie. Jesteśmy praktycznie na wprost tego. Spróbujemy dojść, kurczę, jak najbliżej się da. Jest w miarę odpływ, ale no nie dojdziemy za bardzo. Zaraz wam pokażę, jak tutaj ta plaża wygląda. Znaczy plaża, no to co woda odsłoniła. Także zobaczcie sobie. No tutaj w miarę jest sucho, tak. Tutaj jak widzicie, no już powiem wam, że jest mokro, ślisko, ale zobaczcie, jak bliziutko już jesteśmy.
Jest. Bliziutko. Kurczę. Tak blisko, a zarazem tak daleko. No i niestety, no. Kurczę, no byśmy przeszli tutaj. Tam wzdłuż byśmy przeszli. Ale no nie da rady. Szkoda, że tutaj na wprost właśnie nie ma żadnego pomostu czy czegoś takiego. Żeby było można to zobaczyć, pójść zwiedzić. Kurczę. Ja wiem, że się powtarzam, mówię co chwilę kurczę, ale uwierzcie mi, że bardzo chętnie bym chciał się znaleźć tam na drugiej stronie i po prostu to zwiedzić i nagrać telefonem po prostu to, co się tam znajduje. No ale cóż, no nie ma się wszystkiego, co by się chciało mieć. Ale zobaczcie, no nie jest daleko. Tak jakby się spojrzeć tam. Tam, o. Tam, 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 tam. Nie jest daleko. Na wprost. Ale niestety. Tak więc, no ale chociaż spacer zaliczony. Trochę se człowiek, kurde, wiecie, nogi rozbujał. Chociaż tyle. Z tego, co widzę na wieży, kurczę, jest jakiś krzyż, to ja nie wiem, czy to czasem jakiś klasztor nie był, czy coś takiego. No ale ciężko jest mi stwierdzić. No dobra. Chociaż wycieczka jakaś zaliczona. No szkoda, szkoda. Tak więc, moi drodzy, to by było tyle na dzisiaj. Chociaż troszkę ze mną pozwiedzaliście tereny Irlandii. Tak więc zapraszam do następnego odcinka. Cześć!
Am I complicitly betrayed? Something I can't.